C'est étrange. Je ne sais pas ce qui m'arrive ce soir. Je te regarde comme pour la première fois.
Encore des mots, toujours des mots, les mêmes.
Cześć. E, nazywam się Ana Imam, jestem dyrektorem struktury sprzedaży w Oriflame, a to jest Kasia, mój menadżer.
Cześć.
Generalnie więcej mówi dzisiaj, <laughs> jest jakaś taka cicha, e, ale na pewno się rozkręci po drodze. E, dzisiaj razem z Kasią przygotujemy pełen makijaż. Ja generalnie z wykształcenia jestem wizażystką, także powiem Ci, e, jak zrobić makijaż krok po kroku, e, profesjonalny, fajny, dzienny makijaż, który będzie się trzymał przez wiele, wiele, wiele godzin. No to co, Kasia, zaczynamy?
Zaczynamy.
Zaczynamy, okej. Więc słuchajcie, słuchaj, każdy makijaż zaczynamy tak naprawdę od demakijażu. To jest bardzo ważne. Kasia jako kosmetolog powiedz dlaczego.
Dlatego, że jeżeli nie używamy demakijażu, jeżeli nie zmywamy z twarzy tego, co nam cały czas osadza, to, to ten kurz, który fruwa w powietrzu, mamy na twarzy. Jak nie zmyjemy tego kurzu, tylko nałożymy kolejną warstwę na twarz, no to będziemy miały taką <laughs> breję na twarzy i później tylko szpaklą. <laughs> No, tego nie polecam, dlatego zawsze robimy demakijaż i to należy o tym pamiętać wieczorem, przed snem. Obowiązkowo, koniecznie demakijaż.
Dokładnie. Ja do demakijażu używam takiego bardzo delikatnego płynu micelarnego, bo Kasia ma bardzo delikatną skórę, ale generalnie ten płyn jest przeznaczony też dla, dla wszystkich typów skóry. Micele to są takie fajne cząsteczki. Ja się kiedyś zastanawiałam, dlaczego akurat płyn micelarny jest taki fantastyczny i robi taką furorę. Skoro mamy dobre mleczka, żele oczyszczające i różnego innego rodzaju płyny do demakijażu. I słuchajcie, płyn micelarny polega na tym, że ma w środku takie micele. Micele to są takie cząsteczki, które e, tak jakby absorbują w siebie brud i zanieczyszczenia. Czyli w tym momencie, kiedy używacie płynu micelarnego, to nie rozmazujecie makijażu po całej twarzy, tak jak się to właśnie dzieje mleczkiem.
Tak jak mleczkiem.
Dlatego też jak zmywa się makijaż mleczkiem, to się zużywa tony wacików. Aczkolwiek mleczko jest bardzo fajne, bo jest delikatne i komfortowe. E, tylko w płynie micelarnym cały ten brud i makijaż od razu jest e, łapany przez te cząsteczki. Ok. Zmywamy nim całą buzię, e, powieki. To jest bardzo ważne, żeby przygotować odpowiednio skórę. Czyli powieki również zmywamy. Dlaczego? Dlatego, że jak mamy otwarte oczy, to tutaj często nasze powieki są y, tłuste. Jak nakładacie na to cienie, to potem często słyszę od klientek, a ja mam taki problem, że mi się zawsze cienie brylują tutaj w załamaniach powiek. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, żeby one się nigdy nie brylowały i żeby bardzo, bardzo długo yy, siedziały tam, gdzie tak, trzymały się na oku.
Utrzymywały.
Mhm.
Dobra, więc był płyn micelarny. Po płynie micelarnym używamy toniku zawsze. Dlaczego? Dlatego, że płyn micelarny oczyścił nam fajnie skórę, e, otworzył nam pory, wszystko z nich ładnie powyczyszczał, a teraz musimy czymś te pory zamknąć, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy i nałożymy potem krem, to krem nam pory zatka. I co się, Kasia, stanie?
No i wtedy się robią podskórniki, inne takie różne fajne rzeczy, które każda kobieta kocha.
Tak.
W cudzysłowie.
W cudzysłowie.
<laughs>
Wielkim i ogromnym. E, tak więc używam tutaj toniku, e, toniku matującego, który, który właśnie mm, sprawi, że, że makijaż na skórze będzie się bardzo długo trzymał. E, tonik od razu przywraca też naturalne P H skóry. Okay. No i nakładam emulsję.
Mogę dodać tylko, pamiętajcie, żeby toniku nigdy nie nakładać na okolice oczu, dlatego że może podrażnić.
O, dokładnie. E, nakładam krem, krem, w którym jestem zakochana ostatnio. E, krem tak naprawdę w formie emulsji. Emulsja e, z takiej serii Oxygen Boost. E, cała seria jest bardzo nawilżającą serią z aktywnym tlenem. Genialny krem, e, który ma w sobie filtr trzydziestkę. Ja właśnie wróciłam niedawno z Turcji, już, już trochę czasu, także już nie jestem tak pięknie opalona, jak byłam. E, ale całą Turcję przeżyłam właśnie z tym kremem. I w ogóle nie, nie schodziła mi skóra, także bardzo, bardzo polecam. E, a pięknie pachnie i słuchajcie, krem do twarzy z takim wysokim filtrem powinnyśmy używać nie tylko jak wyjeżdżamy na wakacje, ale codziennie.
Pięknie.
Jeżeli długo, długo chcecie ładnie wyglądać i chcecie, aby nasza skóra się nie starzała, to to jest taki przepis na eliksir młodości tak naprawdę.
To jest też przepis na to, żebyśmy nie miały przebarwień na skórze.
O właśnie.
Dlatego, że często się robią przebarwienia od, no, spraw hormonalnych, jak się zażywa tabletki hormonalne z różnych powodów i nie tylko, od słońca się robią plamy takie brzydkie, których no nie da się całkowicie jakby zlikwidować.
I od słońca.
Dlatego właśnie filtr powoduje, że tych plam nie będziemy miały.
Mhm. I to, co teraz użyję, to jest krem do oczu. Stosowanie kremu do oczu polecam każdej osobie, która skończyła już szesnasty rok życia, codziennie rano i wieczorem. Naprawdę kiedyś w przyszłości podziękujecie mi za tą radę. Ja stosuję krem, no właśnie, od mniej więcej od szesnastego, siedemnastego roku życia codziennie. Jestem już w wieku Chrystusowym <laughs> i nie latam do... Do, o, do pań doktor, które zajmują się medycyną estetyczną, żeby mi tam powstrzykiwały jakieś botoksy, ponieważ nie mam takiej potrzeby. A wiele moich znajomych ma. Ja używam tego kremu, który, który ma genialną aplikację, ponieważ on ma taką kulkę ze stali nierdzewnej, także od razu robicie sobie nim mikromasaż. Jest to krem z serii kolagenowej i ta kulka jest zimna. Jest zimna, Kasia?
Tak, cudownie się.
Jest rewelacyjna.
Uwielbiam ten krem.
Ja też go uwielbiam. Też robicie sobie od razu mikromasaż. Idziecie sobie po całym.
Czyli robisz takie kulistymi ruchami.
Kulistymi ruchami, tak. Bo ta kulka się po prostu kręci w środku.
Mhm.
O.
Ekolagen trzy D. I dzięki temu, jak nałożycie krem pod oczy, to później, jak będziemy używać korektorów i innych kosmetyków wokół oka, one będą się pięknie wtapiać w skórę. E, tych kosmetyków wszystkich nie wolno nakładać na skórę, która jest sucha. E, natomiast na usteczka nałożę naszą boską, niektórzy to nazywają wazelinę, natomiast to nie jest wazelina, e, tylko Tender Care. Tender Care, który ma działalność pielęgnacyjną, e, wyciąg z plastra miodu, wyciąg z mnóstwa aminokwasów.
Toujours des mots, les mêmes mots, rien que des mots.
Je ne sais plus comment te dire. Mais tu es cette belle histoire d'amour que je ne cesserai jamais de lire.
Des mots faciles, des mots fragiles, c'était trop beau.
Tu es d'hier et de demain.